Cześć! Dzisiejszy film poświęcony jest sposobom, które pozwolą Ci na zmniejszenie ryzyka nabawienia się kontuzji. W dzisiejszym odcinku poruszę temat stopniowego zwiększania obciążeń na przestrzeni lat, rozgrzewki, regeneracji oraz treningu uzupełniającego. Oczywiście kontuzji nie da się w 100% wyeliminować, czasem nie mamy na nie wpływu, natomiast stosując się do poniższych zasad, z pewnością jesteśmy w stanie zmniejszyć ryzyko nabawienia się jakichkolwiek urazów. Najczęstszą przyczyną nabawienia się kontuzji przeciążeniowej jest gwałtowne zwiększenie obciążeń treningowych i zbyt duży stres treningowy dla naszego organizmu. Może nam się wydawać, że skoro zawodowcy trenują często po 20 godzin w tygodniu lub nawet często więcej, to my trenując zaledwie powiedzmy 10 godzin będziemy cały czas wypoczęci. Natomiast trzeba wziąć pod uwagę to, że elitarni sportowcy poza treningami zazwyczaj tylko śpią, jedzą i się regenerują, a większość amatorów chodzi do pracy, ma rodziny i obowiązki życia codziennego. Na dodatek zawodowcy też nie rzucili się od razu na tak wysoką objętość treningową, bo w większości zaczynali uprawiać sport już jako dzieci. I wtedy ich organizm również nie był poddawany bardzo wysokim obciążeniom, tylko dopiero przygotowywany stopniowo do prawdziwego, mocnego treningu. Także wniosek dla amatorów płynie z tego taki, że rozpoczynając swoją przygodę ze sportem należy trenować bardzo spokojnie i naprawdę niewiele i z tygodnia na tydzień, miesiąca na miesiąc i roku na rok stopniowo dokładać obciążeń. Ważne jest, żeby ta progresja nie była zbyt szybka i na przestrzeni roku wzrost objętości nie powinien być raczej większy niż około 30%, a im jesteśmy bardziej zaawansowani i trenujemy więcej, tym ten progres obciążeń powinien być jeszcze wolniejszy. Dlatego przykładowo średnia liczba godzin treningowych na tydzień z kolejnych lat może wyglądać tak, że pierwszego roku przygody ze sportem trenujemy powiedzmy 5-6 godzin treningu tygodniowo. W drugim roku może być to około 8-9 godzin średnio w przeciągu całego roku na tydzień. Trzeci rok około 10-11, w czwartym roku na przykład już 13 i w piątym roku 15 godzin. Ważne, żeby to nie było tak, że pierwszego roku zaczynamy przygodę i trenujemy powiedzmy tylko 6 godzin spokojnie, ale w drugim roku już wchodzimy na 15 godzin. To będzie zbyt duży przeskok dla naszego ciała. Prócz kontuzji przeciążeniowych, które w naszym organizmie rozwijają się zazwyczaj przez wiele tygodni, a czasem i miesięcy, zdarzają się również urazy spowodowane konkretnym jakimś zdarzeniem. Ich powodem może być na przykład jakiś wypadek na rowerze, czy skręcenie kostki podczas biegu na krawężniku lub podczas biegania po śniegu czy lodzie wpadnięcie w jakiś poślizg i również skręcenie kostki lub jakakolwiek inna kontuzja. I na to niestety mamy bardzo niewielki wpływ, w zasadzie prawie żaden. Natomiast zdarzają się również naciągnięcia czy naderwania albo zerwania mięśni, których możemy uniknąć poprzez prawidłową rozgrzewkę, która rozgrzeje i przygotuje nasze mięśnie do pracy w zakresie ruchu wykorzystywanym podczas treningu.
I o rozgrzewce biegowej nagrywałem już film, także zapraszam do jego obejrzenia. Każdy wie, jak ważna jest regeneracja i trening bez odpoczynku jest w zasadzie niczym i nie pozwala nam na progres. I ta regeneracja ma tak samo ogromny wpływ na ryzyko kontuzji, jak progresywne dokładanie obciążeń, o którym już wspominałem wcześniej. Zmęczony organizm jest bardziej poddany na kumulowanie się obciążeń, co przeradza się w uraz. Zatem należy sobie zadać pytanie, jak możemy zadbać o odpowiedni odpoczynek. No i podstawą jest oczywiście sen. To powinno być minimum te 7 godzin dziennie, optymalnie byłoby nawet 9, no ale niestety niewiele osób może pozwolić sobie na tak długi sen, co właśnie między innymi odróżnia możliwości zawodowców od możliwości amatorów. Ale jeśli mamy mało czasu, te 7 godzin, warto zadbać, żeby ten sen był jakościowy, żeby przed snem nie korzystać z jakichś urządzeń elektronicznych, które emitują niebieskie światło, żeby w pokoju nie było zbyt ciepło, około 18 do maksymalnie 20 stopni będzie odpowiednio. I drugim najważniejszym aspektem jest dieta i nawodnienie. I tu należy zadbać o totalne podstawy, które w zasadzie zna każdy, ale mało kto stosuje, bo szukamy czasem jakichś magicznych sposobów na polepszenie regeneracji, a podstawy są najważniejsze, czyli zbilansowana dieta, bogata w źródła białka, tłuszczy, węglowodanów, także odpowiedni poziom nawodnienia, który najlepiej kontrolować poprzez kolor moczu. Ostatnim punktem, o którym dzisiaj wspomnę, jest trening uzupełniający. I mówiąc o nim, mam na myśli przede wszystkim wzmocnienie ciała. Wykonywanie 2, nawet może maksymalnie 3 razy w tygodniu, 15-20 minut ćwiczeń wzmacniających, stabilizujących i mobilnościowych, na przykład przed treningiem lub jako osobna jednostka treningowa, w przypadku większości amatorów jest w zasadzie w zupełności wystarczające. Nie musimy poświęcać wielu godzin tygodniowo na trening uzupełniający. Te kilkanaście lub kilkadziesiąt minut będzie wystarczające, a im jesteśmy starsi, tym ten trening uzupełniający staje się coraz bardziej istotny. Trzeba pamiętać, że wraz z wiekiem po prostu spada nasza naturalna siła i warto ją podtrzymywać poprzez ten trening uzupełniający. Nie? Ten trening oporowy, prócz właśnie tego wzmacniania mięśni, zwiększa również gęstość mineralną kości i to przekłada się na mniejsze ryzyko wszelakich złamań, w szczególności złamań zmęczeniowych, które często biegacze spotykają na swojej przygodzie ze sportem. Tak jak już wspomniałem, kontuzji oczywiście nie da się wyeliminować w 100%, ale można zmniejszyć jej ryzyko. Natomiast w tym materiale to już wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie.